Twoje filmy nie przekładają się na sprzedaż, pewnie trafiają do niewłaściwych ludzi. Mam rozwiązanie. Za darmo. Mój arkusz Trzy Filary to prosty sposób, aby Twoje filmy wyróżniały się i trafiały do właściwych odbiorców. Pomogę Ci odczarować Twój marketing i zwiększyć sprzedaż. Zdefiniujesz swój cel, zbudujesz bazę tematów i dotrzesz do idealnych odbiorców. Prosto i efektywnie. Pobierz Trzy Filary za darmo, już teraz. Kliknij link i zacznij tworzyć filmy, które naprawdę sprzedają. Przejdziemy teraz przez krótką instrukcję, która pomoże Ci ruszyć z miejsca nawet w godzinę. Pierwsze, co musisz zrobić, to utworzyć kopię na swoim dysku Google. To jest bardzo proste. Klikasz tutaj w lewym górnym rogu plik i wybierasz opcję utwórz kopię. Dopiero po skopiowaniu dokumentu będziesz mógł wprowadzać w nim zmiany. Tutaj widzisz takie trzy zakładki jak mój cel, mój widz i mój temat. I to są właśnie te trzy filary. Trzy filary Twojej twórczości w social media i Twoje trzy najważniejsze rzeczy, które pomogą Ci dotrzeć z idealnym tematem do idealnego widza, co przełoży się na Twoje wyniki biznesowe. To jest bardzo, ale to bardzo istotne. Dlatego do każdego z tych trzech filarów nagrałem osobny film, który pomoże Ci określić Twój cel prowadzenia profilu, Twoją główną tematykę, a także Twojego idealnego odbiorcę, Twojego widza. My na potrzeby tego instruktażu oczywiście weźmiemy sobie teraz jakąś przykładową branżę i przejdziemy krok po kroku przez proces wypełniania całego dokumentu. Najprościej jest zacząć od tematyki, no bo to zwykle jest tak, że tematyka jest związana z Twoją branżą, z tym, na czym się dobrze znasz i to będzie Ci najłatwiej określić. Jeżeli wyjdziesz od tematyki, dużo łatwiej będzie Ci później określić widza, a także cel prowadzenia profilu. Więc weźmy sobie tutaj na przykład medycynę estetyczną. I tutaj określasz temat, którego będziesz się trzymać przynajmniej przez kilka lat. Więc wychodząc teraz od tematyki, określimy sobie cel prowadzenia profilu. I naszym celem prowadzenia profilu będzie zwiększenie sprzedaży. Zwiększenie sprzedaży w tym wypadku usług medycyny estetycznej poprzez budowanie zaufania i wizerunku eksperta. I tutaj naszym idealnym widzem będzie kobieta zainteresowana takimi zabiegami medycyny estetycznej, poszukująca profesjonalnej opieki. Ona się chce czuć bezpiecznie, ona chce zdobyć tę pewność, że jest w dobrych rękach. No to dobrze, mamy już zbudowane nasze trzy filary. Przechodzimy dalej. Poniżej widzimy kategorie. Mamy tutaj 5 kategorii. Nie musisz wypełniać ich wszystkich, możesz wypełnić sobie dwie, możesz sobie wypełnić trzy. Polecam Ci co najmniej 3 z tych kategorii wypełnić. To Ci pomoże w rozwoju. W toku prowadzenia social media być może przyjdzie Ci coś do głowy. Jeżeli masz teraz pomysł na dwie kategorie, na trzy kategorie, śmiało wklep je tutaj, a czwarta i piąta być może dojdzie z czasem. Ja oczywiście nie wymyślam tego na kolanie, bo to chwilę zajmuje, ale przygotowałem tutaj takie kategorie jak procedury, i zabiegi, produkty i składniki, edukacja i trendy, porady pielęgnacyjne po zabiegu oraz bezpieczeństwo i skutki uboczne. Bardzo ważna kwestia w tej niszy. I tutaj po prawej stronie widzisz taką tabelkę uniwersalne podkategorie. I w tym momencie, kiedy będziemy tworzyć tematy na filmy, bierzemy sobie jedną z kategorii i jedną z podkategorii. Czyli na przykład porady pielęgnacyjne po zabiegu, osobiste historie. I możemy opowiedzieć historię naszego klienta, historię naszą, historię naszego przyjaciela, albo bezpieczeństwo i skutki uboczne, branżowe mity. Największe mity dotyczące bezpieczeństwa zabiegów medycyny estetycznej, czy tam jakichś konkretnych zabiegów dotyczących powiększania ust, czy robienia czegokolwiek. Nie wiem, nie znam się za bardzo na medycynie estetycznej. Ale mam nadzieję, że wiesz, o co chodzi. Po prostu to jest nieskończona kopalnia pomysłów. A jak przejdziemy dalej, pokażę Ci jeszcze narzędzia, które jeszcze bardziej pomogą Ci w tym procesie i które będą tworzyć dla Ciebie tak naprawdę te tematy. No ale lećmy dalej, żeby nie przeciągać. Dalej, tu jest miejsce na Twoje inspiracje. Duże konta z Twojej niszy, ludzie, którzy mają już zbudowaną grupę odbiorców, ludzie, którzy inspirują Ciebie, ale ludzie też, z których Ty możesz kopiować pewne pomysły, dostosowywać je do swojej niszy. To właśnie nie musi być też koniecznie ktoś z Twojej niszy. Powiedzmy, że mamy tutaj medycynę estetyczną, ale jako inspirację możemy wziąć na przykład jakiegoś dietetyka i czerpać z niego inspirację co do formy samych filmów. Czyli na przykład jeżeli ktoś ma dobre haki na uwagę, ale jest z trochę innej niszy, wrzućmy go sobie śmiało tutaj i czerpmy z niego te inspiracje, bierzmy z niego to, co najlepsze. Lecimy dalej, zakładka Twoje filmy. I to jest miejsce na zaplanowanie Twoich filmów na najbliższy miesiąc, 2 miesiące, pół roku, rok. Ile chcesz. I to działa w ten sposób, że tutaj wybierasz sobie swoją kategorię. Możemy sobie wybrać procedury i zabiegi na przykład, częste błędy i na przykład edukacja i trendy, szybkie wskazówki. Rozumiesz, o co chodzi na pewno. No i w ten sposób budujesz sobie tutaj bazę filmów, z których jeżeli planujesz dzień zdjęciowy, bierzesz sobie po prostu kilka tematów, tworzysz scenariusze i cyk, po prostu maszyna kontentu. Ale to nie służy tylko do planowania, to służy też do analizy. I w momencie, kiedy ty już sobie te filmy przygotujesz i opublikujesz, to odznaczasz sobie tutaj ptaszkiem opublikowano. I tu na przykład, nie wiem, co 7 dni, co 20 dni, co 30 dni, to już zależy od Ciebie, wpisujesz, ile te filmy zdobyły wyświetleń, więc wpisujemy sobie tutaj jakoś zupełnie randomowo. No i teraz bardzo ważna rzecz. Co jakiś czas wracasz sobie tutaj i co robisz?
Klikasz sobie tutaj prawym przyciskiem myszki i wybierasz opcję Sortuj arkusz od Z do A. I zobacz, co się stało. Filmy uszeregowały nam się wyświetleniami od najwyższych do najniższych. I co nam to daje? No ogromną wiadomość zwrotną. Od razu widzimy, co działa. I to widzimy, jaki temat filmu zadziałał, jaka kategoria zadziałała i jaka podkategoria zadziałała. I możemy sobie wyciągać wnioski i tworzyć później po prostu więcej kontentu, który dobrze się sprawdza, który ludzie chcą oglądać. Dalej mamy zakładkę Twój plan gry. I tutaj określasz sobie, jak często chcesz publikować. Podzieliłem to na 3 poziomy, żeby po prostu nie zaczynać z grubej rury, żeby nie stawiać sobie takich celów, że o dobra, zaczynam social media i będę publikował codziennie, każdego dnia na wszystkich 4 platformach. Więc dużo lepiej jest zacząć powoli, ale systematycznie. Co nie zmienia faktu, że oczywiście lepiej jest nagrać w ciągu jednego dnia 8 filmów albo 12, ale rozłóż sobie te publikacje w czasie. Zrób sobie kontentu na miesiąc do przodu, zamiast wypstrykać się z całego kontentu w przeciągu tygodnia i stwierdzić, dobra, to nie działa, nie mam wyświetleń, to nie dla mnie, nic nie sprzedałem, porzucam to. No i mamy tutaj 4 platformy: TikTok, Instagram Reels, Facebook Reels i YouTube Shorts. A to dlatego, że na ten moment możesz spokojnie wrzucać ten sam content na te wszystkie 4 platformy. Dokładnie ten sam content. I dalej jeszcze taka super dodatkowa zakładka, czyli protipy. Zgromadziłem tutaj 11 wskazówek, które pomogą Ci jeszcze szybciej ruszyć i jeszcze szybciej rozwijać się w tych social mediach. Plus jeszcze dodatkowo przygotowałem tutaj dla Ciebie 4 narzędzia, które pomogą Ci szukać pomysłów na filmy. Tutaj też będzie osobny film, który pomoże Ci zacząć korzystać z tych narzędzi. Prawdopodobnie jak to oglądasz, to on już się znajduje na kanale. Także dzięki wielkie. Mam nadzieję, że to narzędzie bardzo Ci pomoże. Ja jestem mega podekscytowany, że udało mi się stworzyć coś takiego. Koniecznie jak tylko wypełnisz ten szablon, daj znać, podziel się tym na grupie na Facebooku, podziel się linkami do swoich social mediów. Jesteśmy tam po to, żeby sobie nawzajem pomagać. Do zobaczenia.